Na jakiż to sposób oddać szczęście niewinnego dziecka? Kochająca rodzina, ukochana mama i tata, ich wsparcie dla pociechy w trudnych chwilach, po wielokroć wymagających odwagi, czy to w niesieniu pomocy, czy innego dobra. Ciepły, bezpieczny dom, do którego zawsze chce się wracać. Takie pełne radości dzieciństwo małej Mojmiry dobiegało właśnie końca. Nie wiedzieć, kiedy czarni wojowie niczym szarańcza nadciągnęli od zachodu wraz z ognistym dymem. Przepełnieni jedynie chęcią mordu i zniszczenia palili domostwa, gwałcili i zabijali bogom ducha i tchnienia winnych mieszkańców Seldewin. W ten oto tragiczny sposób wojna przerwała szczęśliwe dzieciństwo małej półelfki, brutalnie odbierając jej rodziców i bezpieczny dom. Nikt nie liczył się z istnieniem ledwie rozpoczynającym swą ziemską wędrówkę. Dla najeźdźców życie nie przedstawiało najmniejszej wartości. Gdy śmierć miała już dziecię w swych objęciach, niespodziewanie nadszedł ratunek. Nie od ludzi, krasnoludów czy elfów, jeno od przepełnionej magią zielonowłosej istoty. Ongiś Seldewin było schronieniem i domem dla wszystkich, których łączyła miłość nie mająca względu na rasę czy pochodzenie. Mieszkańcy, pokładający wiarę i nadzieję w rodzimych bogach, nie zwykli narzucać innym swych praktyk. Ci zaś, odnajdujący w tej krainie spokój i perspektywę nowego, szczęśliwego życia, spoglądali jedynie z zaciekawieniem na nieznane sobie wierzenia, darząc je i ich wyznawców należytym, odwzajemnionym szacunkiem. Jednak do czasu. Cesarz Rengir, władca sąsiadującego z Perperuną Jormungardu, gardził ludami innych ras i nacji.
Wierzył w wyjątkowość swego wybranego narodu, z którego, jak powiadali o przewrotny losie, sam nie pochodził. Przez lata wlewał swą nienawiść w umysły rycerstwa, szlachty i plebsu. Jego podwładni, spragnieni bogactwa i władzy, potrzebowali jedynie pretekstu, usprawiedliwienia przed sobą, by popełniać zbrodnie i grabić ziemię. Feralną noc, gdy runął bezpieczny, pełen miłości świat dziecka, zostawiając po sobie jedynie zgliszcza i otwarte rany na sercu małej Mojmiry, poprzedzał przemyślany i wielce przebiegły plan, który stał się początkiem krwawej wojny toczonej po dziś dzień. Wielka wojna, jak zwykli ją nazywać mieszkańcy całego kontynentu, niosła za sobą jedynie cierpienie, mord i zniszczenie. Cesarz Jormungardu nie przebierał w środkach, aby inne rasy, jak zwykł mawiać, znalazły swoje właściwe miejsce w łańcuchu społecznej przynależności. Pewnikiem właśnie dlatego nie stronił od łańcuchów, którymi pętał swych przeciwników. Całymi miesiącami więził i brutalnie mordował przeciwstawiających się okrucieństwu mieszkańców trzech bratnich narodów. Perperuny, Jaruny i Striborga, będących w wątłym sojuszu zwanym Sojuszem Państw Trójkąta. Podstępny atak jormungardzkich najeźdźców w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku był początkiem wojny, siejącej wkoło pogardę dla dobra, człowieczeństwa i wszelkiego życia. Historię zawsze zwykli tworzyć i spisywać zwycięzcy. Jednak opowieść ta jest w rzeczy samej głosem jej uczestników, tak bohaterów jak najeźdźców, a przede wszystkim jawi się jako rozpaczliwe echo, wołanie ofiar dotkniętych na ten czy ów sposób przez wojenną pożogę, zawsze niszczycielską, niosącą niewyobrażalne cierpienie i śmierć. Jednakoż dopóki na tym świecie będą się rodzić istoty szlachetne i dobrotliwe, o sercu przepełnionym odwagą, to pośród bestialstwa i niesprawiedliwości zawsze, choćby ze zgliszczy i popiołów, wykiełkuje dobro.
Nadzieja na lepsze jutro wymaga podjęcia wysiłków oraz istot, dla których życie, miłość i wolność nie są tylko jedynie hasłami, bo same bez odwagi oraz poświęcenia nic przecież nie znaczą.